Na kanale Instrukcje Apple niespodziewany gość, czyli Google Pixel trzy a. Kupujcie go. Nie musicie oglądać całego odcinka. Naprawdę ten telefon jest zajebisty. Ale jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego tak uważa osoba, która od zawsze ma iPhony, to zapraszam do obejrzenia odcinka.
My pleasure. My pleasure.
Zacznijmy od tego w ogóle, że Google produkuje telefony. Możecie o tym nie wiedzieć, ponieważ nie są one sprzedawane w Polsce, tylko w innych krajach, najbliżej w Niemczech. I są to telefony, które mają czysty system Android. Wszystkie inne telefony, które kupujecie, mają jakąś nakładkę. Huawei'a, Samsunga, L G, więc to nie jest czysty system. I tak naprawdę zaletą tych telefonów jest to, że tak samo jak iPhony, jeden producent tworzy i oprogramowanie, i sprzęt. I to widać. No ale dlaczego ten telefon zrobił na mnie tak ogromne wrażenie? Zacznijmy od momentu, kiedy Google go zaprezentowało, czyli w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku. Powiedzieli podczas konferencji: widzimy trend, że tylko i wyłącznie najlepsze, najdroższe flagowe smartfony od różnych firm na świecie zawierają najlepsze osiągnięcia technologiczne, najlepsze funkcje, a reszta, tańsza, jest po prostu do bani. W związku z tym Google, które też tworzyło piksele w dosyć wysokich cenach, postanowiło stworzyć Pixela trzy a, który będzie zawierał wszystkie najlepsze funkcje, najlepszy aparat, jaki jest, najnowsze aktualizacje i najlepszy system od Google'a, czyli Androida, w bardzo niskiej cenie. Bo cena to jest zaledwie, jak na obecne czasy, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro. I to widać. Ten telefon to po prostu jest kompromis między bardzo niską ceną, jak na smartfona, a naprawdę ekstra rozwiązaniami i technologiami. Po pierwsze, większość firm stara się wypuszczać telefony słabsze, tak jak iPhone dziesięć R albo Samsung dziesięć S E, albo różne inne, ale kupując tamten telefon za każdym razem macie coś słabszego. To znaczy, to nie jest już flagowiec, on ma słabszy aparat, on ma gorszy ekran i wiele, wiele innych problemów. W przypadku tego telefonu wszystko to, co jest najlepsze, jest w nim, a wszystko to, co może być tańsze, słabsze, niedopracowane, po prostu w nim jest. I na pierwszy rzut oka, jeżeli weźmiecie iPhone'a dziesięć S, flagowca najlepszego, najdroższego, to poczujecie, że on jest ciężki, że ma stalową ramkę, że się świeci, że jest szklany i ten ekran dosłownie bije po oczach. To widać. Ten telefon jest wykonany z plastiku, ale bardzo solidnie. Nie jest wodoodporny, nie ma żadnej klasy wodoodporności, nie ładuje się bezprzewodowo i widać, że jest e, no, troszeczkę z niższej półki. Ma taki klasyczny, fajny wygląd. Jest też lżejszy, ale z drugiej strony jest troszeczkę grubszy, ma mini jacka, czyli możecie podłączyć wszystkie słuchawki, ma gniazdo U S B typu C, ekran OLEDowy o rozdzielczości Full H D, nie ma notcha, nie ma możliwości odblokowywania przy pomocy twarzy, tylko ma czytnik linii papilarnych z tyłu. Dokładnie tutaj. Oczywiście są też w tym telefonie głośniki stereo. To były mniej więcej te rzeczy, gdzie zaoszczędzono. No ale gdzie nie zaoszczędzono? No przede wszystkim mamy najnowszy system Android dziewięć oraz już zapowiedź, e, tego, że będzie miał aktualizację przez następne trzy lata, do maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Od razu trafiają na niego najnowsze aktualizacje przed wszystkimi innymi aktualizacjami na inne telefony innych marek. Czyli tutaj będzie od razu Android Q, e, następnie wszystkie najnowsze aktualizacje w aplikacjach od Google'a. Więc to jest właśnie to, e, czego w innych telefonach, em, z Androidem od innych firm nie ma. Apple zawsze wyśmiewa to, jak wielki jest odsetek osób, które korzystają z najnowszej wersji iOS-a, a jak bardzo mało osób korzysta z najnowszych wersji Androida. Więc tutaj macie zawsze najnowszą wersję Androida. Następnie macie jeden obiektyw w aparacie o rozdzielczości dwunastu i dwóch dziesiątych megapiksela. Em, Ten aparat ma światło jeden i osiem i to jest ten sam aparat, który jest w, we flagowcu, czyli w Pixelu trzy, ale dzięki temu, że zastosowano tutaj, em, zaawansowane techniki A I, to po prostu ten telefon robi znacznie lepsze zdjęcia niż iPhony i wszystkie inne telefony na świecie. Do czego zaraz przejdziemy. W związku z tym, że mamy najnowsze oprogramowanie, telefon zawsze działa bardzo płynnie. I tutaj właśnie dochodzimy do sedna. Pomimo że nie mamy tutaj flagowego, najlepszego jakiegoś procesora, e, tylko mamy Snapdragona sześćset siedemdziesiąt, który podobno nie jest tak wspaniały, to wszystko działa tutaj bardzo płynnie i bardzo przyjemnie. Mamy cztery gigabajty pamięci RAM. E, sam telefon ma sześćdziesiąt cztery gigabajty pamięci wbudowanej, nie ma slotu na kartę microSD, ale równocześnie ma nielimitowaną przestrzeń w dysku Google na zdjęcia. Ekran też bardzo fajny, OLEDowy, Full H D o proporcjach osiemnaście na dziewięć. Wiadomo, nie jest to taki OLEDowy ekran jak w iPhone'ie. Widać na pierwszy rzut oka, że on nie ma takiej jasności, nie ma takiego kontrastu, nie ma takiej czerni. Bardzo ważny aspekt dla każdego z nas, czyli czas pracy na baterii. Google twierdzi, że na jednym ładowaniu ten telefon wytrzyma trzydzieści godzin używania. Ze względu na to, że w systemie jest ukryta, e, nowa funkcja, czyli adaptacyjna bateria, adaptacyjny system baterii, który to optymalizuje Czas pracy na baterii, a raczej działanie telefonu w zależności od tego, z jakich aplikacji korzystamy. W związku z tym system się uczy tego, co używamy, kiedy i odpowiednie rzeczy wyłącza. Jeżeli chodzi o ładowanie tego telefonu, to już w zestawie dostajemy ładowarkę, która obsługuje szybkie ładowanie. Oczywiście ładowanie tego telefonu odbywa się o wiele szybciej przy pomocy kabla U S B typu C. Jeżeli telefon będziemy ładowali tylko przez piętnaście minut, to wystarczy to nam na siedem godzin używania Pixela.
Zobaczmy, co Google daje nam w zestawie razem z Pixelem. Moja wersja pochodzi z amerykańskiej dystrybucji, w środku telefon oraz naklejki Google i Team Pixel. W zestawie mamy kabel U S B typu C na U S B typu C oraz przejścióweczkę U S B typu C na U S B typu A. W zestawie również ładowarka szybkiego ładowania osiemnastowatowa, moja wersja z gniazdkiem amerykańskim, no ale jeżeli kupicie w Europie, będziecie mieli normalne gniazdko. Tak jak widzicie, Pixel ma połowę obudowy matowej, połowę błyszczącej, z przodu jedna kamera ośmiomegapikselowa, głośniki stereo, z boku slot na kartę nano SIM, na dole gniazdo U S B typu C do ładowania, głośnik i mikrofon. W zestawie nie ma słuchawek do odtwarzania muzyki. Żeby zobaczyć, jak naprawdę działa Pixel, przerzuciłem z niego wszystkie moje dane z iPhone'a, więc wystarczyło go po prostu skonfigurować i podłączyć iPhone'a przy pomocy kabla U S B typu C i przejściówki. Pixel po prostu sprawdził, jakie dane mam na iPhone'ie, pokazał mi, co może skopiować i w ciągu dwudziestu minut wszystko bardzo fajnie skopiował. Wystarczyło się dodatkowo zalogować na konto Gmail, czyli konto Google'a, dodać przycisk odblokowywania telefonu, kilka razy powiedzieć OK Google, żeby asystent mnie rozpoznawał i dosłownie w ciągu niecałej godziny miałem wszystko to samo, co na moim iPhone'ie.
Jakie są moje wrażenia z korzystania z Pixela trzy a? No powiem Wam, że moja żona już obawia się, że zaraz pojadę po niego do Berlina i go kupię, bo faktycznie jest fenomenalny. Pomimo że jestem iPhone'owcem i korzystam z flagowca, to to, co tutaj zobaczyłem, no wprawiło mnie w osłupienie. Po pierwsze, funkcja Always on Display. E, widzę, która jest godzina, widzę, jaka jest temperatura. No i faktycznie tego mi strasznie brakuje w iPhone'ie, bo nigdy nie wiem, jaka jest godzina, nigdy też nie wiem, ile mam procent baterii. A tutaj zawsze ile mam procent baterii, jaka jest temperatura, jaka jest godzina i jakie mam powiadomienia. Czytnik linii papilarnych z tyłu działa o wiele wolniej niż Face I D i faktycznie, jeżeli ktokolwiek już korzystał z Face I D, to przestawienie się na czytnik linii papilarnych nie jest już wcale takie proste. Ta funkcja jest naprawdę bardzo e, fajna, bo jest intuicyjna, to znaczy my nie musimy nic zrobić, żeby ten telefon odblokować. Tutaj jednak za każdym razem trzeba pamiętać, że trzeba dokładnie ten palec tutaj przyłożyć.
Muszę też od razu zwrócić honor Pixelowi, który od razu zapytał mnie, czy chcę rzadziej odblokowywać telefon, kiedy Pixel wyczuje, że mam go cały czas przy sobie.
Następnie bardzo ważna sprawa dla mnie to jest interfejs. Jest bardzo prosty, bardzo czytelny. Wszystkie powiadomienia są tutaj, wszystkie aplikacje uruchomione i najważniejsze są tutaj. Jesteśmy w stanie po prostu tak samo jak w iPhone'ie prze-, przemieszczać się między wszystkimi aplikacjami w sposób bardzo intuicyjny. Jeżeli przeciągniemy palcem dalej, to widzimy wszystkie aplikacje, które są zainstalowane. Wszystko działa bardzo płynnie. Zwróćcie uwagę, tak naprawdę nie ma jakiegoś problemu z tym, żeby aplikacje się zacinały. Wręcz przeciwnie, wszystko pięknie śmiga i, i to widać, że faktycznie pod tym względem temu telefonowi, pomimo że nie ma najnowszego Snapdragona, niczego nie brakuje. Czego mi zawsze brakowało w iPhone'ie, to asystenta Google. I ten asystent Google w Androidzie jest oczywiście ukryty w jądrze systemu. Tutaj to jest oddzielna aplikacja, która działa do bani, a tutaj tego asystenta możemy wywołać z każdego miejsca, przyciskając tutaj, albo przyciskając tutaj, albo ściskając telefon tutaj na dole, albo mówiąc OK Google. No właśnie. Wiemy, że Siri nie pojawi się zbyt prędko w języku polskim, więc tak naprawdę jedyną alternatywą jest asystent Google'a, który zresztą jest najlepszym asystentem na świecie. Zobaczcie, jak on tutaj dobrze działa. OK Google, włącz Spotify i uruchom The Black Eyed Peas.
Odtwarzam pozycję The Black Eyed Peas w Spotify.
I on już automatycznie to uruchamia. Oczywiście tutaj musiałem wyciszyć ten dźwięk, ale to naprawdę działa ekstra. OK Google, włącz alarm na ósmą rano jutro.
Już się robi, twój alarm jest ustawiony jutro o ósmej.
To już jest. OK Google, zadzwoń do Jakub Matwiejczyk.
Dzwonię do Jakub Matwiejczyk, służbowy.
I dzwoni. Zobaczcie, on już dzwoni. Napisz wiadomość do Jakub Matwiejczyk, zaraz będę.
Twoja wiadomość, której adresatem jest Jakub Matwiejczyk, brzmi tak: zaraz będę. Chcesz ją wysłać czy zmienić?
Wysłać.
Okej.
Niestety na iPhone'ie, tak jak Wam mówiłem, to działa do bani. Musimy powiedzieć Hey Siri, OK Google. No dobra, tak jak widzicie, nawet nie jest w stanie mi tego ten iPhone zrobić. Wchodzimy w asystenta Google i na przykład mówimy zadzwoń do Jakub Matwiejczyk.
Dzwonię do Jakub Matwiejczyk, praca.
I widzicie, on nie jest w stanie zadzwonić, ponieważ nie jest zintegrowany z systemem. Tak samo nie jest w stanie Wam wysłać es em es a. Zobaczcie, jeżeli ja powiem, żeby zrobił notatkę, to on zrobi mi notatkę i wyśle mi ją mailem. Zrób notatkę, instrukcję, Apple to dobry kanał.
Okej, zapisuję.
I widzicie, ta notatka nie została zapisana w notatkach, ona została wysłana do mnie jako mail. Także na iPhone'ie asystent Google to lipa. Tutaj ten asystent Google to jest jak dla mnie bomba. I dla osób, które mają na przykład problemy ze wzrokiem, to jest najlepsze rozwiązanie, które naprawdę jest już bardzo mocno dopracowane. Dodatkowo, co muszę Wam pokazać, to jest to, że zwróćcie uwagę, tutaj mam znowu funkcję beta, która jest dostępna tylko na telefonach z serii Pixel. Google Lens, patrzcie na to. Mamy możliwość wyszukiwania poszczególnych rzeczy przy pomocy naszego aparatu. Ja się zacząłem bawić tym i to jest kozackie. Widzicie napisy, że to jest wersja przedpremierowa. Zakupy. Patrzcie na to. Mam tutaj okularki, które sobie kupiłem i wystarczy, że zeskanuję ich kod kreskowy i patrzcie na to. Automatycznie Google wie, co to są za przedmioty i jakby możemy je automatycznie kupić. Nie musimy szukać w internecie, wpisywać. Spróbowałem znaleźć naprawdę przedmioty z kodami kreskowymi i naprawdę to wszystko działa. Wszystko, ale to wszystko ten telefon mi automatycznie wyłapywał, także to jest mega rozwiązanie. Dodatkowo oczywiście, patrzcie na to, możemy automatycznie skanować tekst. Mam tu jakąś wizytówkę jakiejś firmy, nie jest to reklama, ale on to automatycznie, widzicie, zeskanował i jestem w stanie cały ten tekst automatycznie sobie zapisać. Cały tekst. To jest darmowy O C R, który tak naprawdę działa bezbłędnie. Ale co więcej jeszcze, możemy za pomocą tego Google Lensa automatycznie tłumaczyć różne rzeczy. Książka Michelle Obamy, wersja angielska. Jest on w stanie automatycznie mi wyłapać język angielski na polski, przetłumaczyć to. Także ten asystent Google'a jest tutaj naprawdę bardzo rozbudowany i mi zwyczajnie tego po prostu brakuje w iPhone'ie. Oczywiście nie będę Wam pokazywał innych banalnych funkcji, typu to, że jest w stanie automatycznie uruchomić nawigację lub inne rzeczy, ale naprawdę prędkość, z jaką działa ten asystent w samym telefonie, jest jak dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Kupując Pixela otrzymujecie nowe funkcje w samych aplikacjach od Google'a przed innymi użytkownikami. I tak na przykład w tym momencie, kiedy jeszcze nikt nie ma tej funkcji, w aplikacji Mapy mamy funkcję A R. Jak to działa? Mamy moją ulubioną pizzerię, spółdzielnię i włączam, zamiast rozpocznij, tutaj włączam taką funkcję włącz A R. I dzięki temu mam nałożoną mapę na Obraz e, ulicy. Gdzie się nie ruszę, to widzę, gdzie mam iść. I teraz na przykład widzę, że mam skręcić za sto sześćdziesiąt pięć metrów w ulicę Kazimierzowską. Zobaczcie, jak to działa. Oczywiście nowości w aplikacji Google Maps jest znacznie więcej. Już w tym momencie w Pixelu mamy możliwość zgłaszania poszczególnych zdarzeń, tak jak w Janosiku. Czyli na przykład chcę dojechać do e, dowolnego celu. Mam tutaj taki cypelek, który pozwala mi na przykład zgłosić korek. Oczywiście cofam ten korek, ale widzicie, ta funkcjonalność nie jest jeszcze dostępna w żadnych innych chyba telefonach. Dodatkowo, tak jak widzicie, mam tutaj dostępny licznik prędkości. Na pewno w tym momencie już mogę wam powiedzieć, że przez to, że czytnik linii papilarnych jest z tyłu, no to ja na przykład nie jestem w stanie odblokować tego telefonu jadąc samochodem. Ehm, także za każdym razem trzeba wpisywać kod, co nie jest e, aż takie wygodne.
I znowu w tym miejscu muszę zwrócić honor Pixelowi, który od razu wykrył, że podłączyłem go do samochodowego zestawu audio i w tej sytuacji nie będę musiał go już nigdy odblokowywać, bo będzie to robił automatycznie.
Najlepszą funkcją w Google Pixel trzy a jest aparat, który pomimo, że na papierze nie wygląda zbyt dobrze, bo ma tylko jeden obiektyw i dwanaście megapikseli, to w rzeczywistości robi najlepsze zdjęcia ze wszystkich smartfonów dostępnych na całym rynku. Dzięki temu, że Google zastosowało bardzo zaawansowane wspomaganie software'owe przy tworzeniu zdjęć, także często chwilę trzeba poczekać, aż zdjęcie zostanie wykonane, ale kiedy już to zdjęcie zostanie zapisane, to jest przepiękne. Zobaczcie sami, w tym momencie jesteśmy w parku, bardzo mało światła, gdzieś, e, gdzie niegdzie mamy tylko światło z latarni, jest już po zmroku, dwudziesta druga trzydzieści. E, no i zobaczcie, jakie zdjęcia jest w stanie zrobić Pixel, a jakie iPhone dziesięć S.
Pixel, pomimo że ma jeden obiektyw, jest w stanie zrobić wręcz przepiękne portrety. Zwróćcie uwagę sami na to. I na samym początku wygląda na to, że to jest zwykłe zdjęcie. Ale kiedy wejdziemy w zdjęcie już przetworzone, to zobaczymy, że tło zostało idealnie rozmyte i oczywiście możemy regulować stopień rozmycia portretu. Dla porównania portrecik z iPhone'a dziesięć S. Z maksymalnie rozmytym tłem.
Skoro poznaliście już wszystkie wady tego telefonu, wszystkie zalety tego telefonu, to przechodzimy do sedna sprawy, czyli do historii. Ten telefon pożyczyła bliska mi osoba, która korzystała też od zawsze z iPhone'ów, z Maców, z iMaców, ze wszystkich technologii Apple'a. I ona kupiła ten telefon ze względu na to, że stwierdziła, że cztery tysiące na iPhone'a albo więcej to już jest za dużo. Nie chcę wydawać tyle pieniędzy na ten telefon. Potrzebuję czegoś, co będzie miało wszystkie obecnie dostępne funkcje i będzie miało doskonały aparat. I będzie w niskiej cenie. Tak się stało, że faktycznie ten Google Pixel trzy a jest doskonałym wyborem dla tej osoby, ponieważ oferuje wszystko to, co flagowce, ma doskonały aparat i jest w niskiej cenie. Przy założeniu, że nawet wybierzecie się do MediaMarktu za naszą zachodnią granicę i z powrotem, to płacicie za ten telefon tysiąc dziewięćset złotych. Jeżeli szukacie naprawdę dobrego telefonu, który będzie miał przez długi okres czasu aktualizację, który ma doskonały aparat, to w tym momencie wydaje mi się, że nie ma żadnej alternatywy dla tego telefonu. W tym momencie to tyle. Ja bardzo jestem zadowolony z tego, że mogłem wreszcie zobaczyć, jak wygląda czysty Android, jak wygląda seria Pixela i zobaczyć, jak doskonałe usługi i funkcje dostarcza Google. To tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału.
Ponieważ być może właśnie będzie dzięki temu więcej takich recenzji, filmów na temat innego sprzętu niż Apple'a. Do polajkowania tego odcinka, jeżeli Wam się spodobał, i do zobaczenia już niebawem.